U schyłku rozpadu Związku Radzieckiego niejaki Władimir Iwanowicz Potkin, radziecki konstruktor wozów bojowych Uralskiego Biura Konstrukcyjnego Ural Wagon Zawod, otrzymał zadanie zaprojektowania nowego czołgu, który jak planowano miał wkrótce znaleźć się na wyposażeniu armii byłego bloku wschodniego. Z tego też powodu już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku opracował on nowy projekt, któremu nadano roboczą nazwę Obiekt sto osiemdziesiąt osiem. I był on niczym innym jak głęboką modernizacją czołgu T siedemdziesiąt dwa, pojazdu, który w ogromnych ilościach znajdował się na wyposażeniu armii Związku Radzieckiego. Jednak Władimir Potkin dobrze wiedział, że jego czołg znacznie ustępuje nie tylko najlepszym pojazdom amerykańskim i europejskim, ale także rodzimemu T osiemdziesiąt U, nad którym pracowało konkurencyjne biuro projektowe z Charkowa. Mimo wszystko cel udało mu się zrealizować, a na horyzoncie pojawił się tajemniczy czołg T dziewięćdziesiąt. Jak pokrótce wyglądała historia czołgu podstawowego T dziewięćdziesiąt A, najnowocześniejszego czołgu Armii Federacji Rosyjskiej? Zapraszam do oglądania. Głównym problemem T siedemdziesiąt dwa produkowanego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w porównaniu do innych analogicznych czołgów zachodnich był brak zaawansowanego systemu prowadzenia ognia, a także niezwykle niebezpieczny, szczególnie dla członków trzyosobowej załogi, karuzelowy automat ładowania pocisków. Jak się okazało, w przypadku bezpośredniego trafienia lub wybuchu miny, na którą czołg mógł najechać, znajdujący się we wnętrzu nieoddzielony od załogi automat z pociskami eksplodował, co powodowało niemal natychmiastowe rozerwanie wieży. Eksplozji towarzyszyła tak ogromna temperatura, że niemal doszczętnie stapiała elementy konstrukcyjne wozu. Podczas operacji Pustynna Burza trafiony T siedemdziesiąt dwa z bardzo bliskiej odległości przez M jeden A jeden Abrams eksplodował z taką siłą, że uszkodził amerykański pojazd.
Potkin zdawał sobie sprawę ze słabości konstrukcji T siedemdziesiąt dwa. Już wkrótce miał przekonać się o tym podczas wojny w Iraku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdzie zdeklasowały je najnowsze amerykańskie czołgi podstawowe M jeden A jeden Abrams. Był to ogromny cios i brutalna lekcja, która wskazała mu nieco inną drogę rozwoju tego czołgu.
Destroyed in sector. Advance and
W związku ze złą opinią i nadszarpniętą reputacją głęboko zmodernizowany w późniejszym czasie czołg T siedemdziesiąt dwa, aby uniknąć skojarzeń ze swym poprzednikiem, na polecenie rządu przemianowano go na T dziewięćdziesiąt. Droga, jaką przeszedł w ciągu kilku lat i zmiany, które go dotknęły, spowodowały, że z czołgu T siedemdziesiąt dwa pozostały niemal tylko podstawowe elementy konstrukcji. T dziewięćdziesiąt został wyposażony w niezwykle zaawansowany pancerz reaktywny, którego zadaniem w przypadku bezpośredniego trafienia było znaczne osłabienie penetracji pocisku i rozproszenie siły uderzenia. Rosyjscy konstruktorzy efekt ten uzyskali przez nałożenie na pancerz główny specjalnych dwuwarstwowych płyt, między którymi znajdują się ładunki wybuchowe. W momencie uderzenia w niego wrogiego pocisku eksplozja ładunku powoduje rozproszenie siły uderzenia, ochraniając w ten sposób pancerz właściwy. Mało tego, konstruktorzy opracowali również niezwykle skuteczne systemy obrony czołgu o nazwie Sztora oraz Arena. Charakterystyczne czerwone reflektory znajdujące się po obu stronach działa wchodzą w skład systemu Sztora i są niczym innym jak promiennikami, których zadaniem między innymi jest zakłócanie dalmierzy laserowych oraz przeciwpancernych pocisków kierowanych. Co ciekawe, w momencie wykrycia przez system Sztora namierzających czołg wiązek laserowych, pojazd może natychmiast obrócić w stronę wroga wieżę bądź cały kadłub, wystawiając w ten sposób najbardziej odporną na ostrzał część pancerza. Dokładnie w tym samym momencie wystrzeliwane są wszelkiego rodzaju zakłócacze w postaci systemu zasłon aerozolowych i dymnych. Promienniki te spełniają jeszcze jedno zadanie. Są reflektorami promieniowania podczerwonego wykorzystywanego przez systemy noktowizyjne umożliwiające prowadzenie obserwacji i walk pod osłoną nocy. Ten rodzaj obrony działa najskuteczniej w duecie z systemem obrony aktywnej o nazwie Arena, którego mechanika działania jest równie ciekawa. System ten używa radaru mikrofalowego do skanowania terenu w odległości do pięćdziesięciu metrów od czołgu. W momencie wykrycia zbliżającego się pocisku pochodzącego na przykład z wyrzutni przeciwpancernej, ze specjalnych modułów znajdujących się na kadłubie czołgu zostają wystrzelone tak zwane antypociski, które eksplodując powodują zniszczenie zbliżającego się do czołgu pocisku.
W grze Battlefield cztery również znajdziemy odpowiednik systemu Arena, a nazywa on się Obrona Aktywna. Oczywiście na potrzeby prawidłowego balansu rozgrywki uruchamiamy go ręcznie, ale samo działanie jest bardzo podobne do tego, o którym mogliście usłyszeć. Czołg T dziewięćdziesiąt został wyposażony w najnowocześniejszy sprzęt dostępny w Rosji, jeśli chodzi o systemy prowadzenia ognia, a także możliwości obserwacji otoczenia. W tej kwestii czołg ten dorównuje konstrukcjom zachodnim, przynajmniej w teorii. Jest niezwykle szybki i świetnie sprawdza się w każdym terenie, co udowodniły testy prototypu czołgu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Załogi tego wozu, bo często zdarzało się, że ten sam czołg testowało kilka załóg, mieli za zadanie pokonać w niezwykle trudnych warunkach, zarówno pogodowych, jak i terenowych, dystans około czternastu tysięcy kilometrów. Ciekawie wyglądał wybór tras na testach rządowych tego pojazdu. Kierowano się zasadą im trudniejszy odcinek, tym lepszy. Czołg ten z powodzeniem radził sobie w temperaturach od około minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza do skrajnie wysokich. Co ciekawe, testowano go również pod względem szczelności i odporności na pył oraz wodę. Jak taki test wyglądał? Otóż do wypełnionego wodą głębokiego na pięć metrów basenu załoga wjeżdżała, a następnie wyłączała silniki, pozostawiając czołg w tym stanie na jedną godzinę. Po tym czasie odpalała silniki ponownie i wjeżdżała na powierzchnię. Ten test sprawdzał hermetyczność kadłuba, układu wydechowego, a także odporność wszystkich systemów prowadzenia ognia instalowanych na pojeździe, takich jak sztora oraz arena. Niestety, niezwykle niska sylwetka czołgu, a także tylko trzyosobowy skład załogi okupione są tymi samymi poważnymi błędami konstrukcyjnymi, co w przypadku podstawowego T siedemdziesiąt dwa. To właśnie te niebezpieczeństwa grożące załogom w warunkach bojowych zmusiły konstruktorów do wzmożonego wysiłku w tworzeniu coraz to lepszych systemów obrony czołgu, takich jak pancerze reaktywne czy systemy obronne. Jednak nie zmienia to faktu, że czołg T dziewięćdziesiąt A, którym możemy również zagrać w grze Battlefield cztery, jest jednym z najlepszych czołgów na świecie, z którym należy się bezwzględnie liczyć. Dzięki serdeczne za uwagę. Ja jestem Mestre i do zobaczenia w następnym odcinku z cyklu Najciekawsze pojazdy z serii Battlefield. Trzymajcie się. Cześć.